Zapraszamy do udziału w Eltrox Technology Expo, czyli w innowacyjnym, bezpłatnym wydarzeniu branżowym, które odbędzie się siódmego października w Warszawie na torze wyścigów konnych Służewiec. Komu dedykujemy to wydarzenie? Przede wszystkim instalatorom, monterom, system integratorom, projektantom oraz przedsiębiorcom z branży. Wydarzenie poprowadzi Hubert Urbański. Na gości czekać będą dwie sceny, topowi prelegenci i eksperci, poza tym bogata strefa wystawiennicza, cyfrowe niespodzianki i konkursy, porady prawników i księgowych, specjalny program wydarzenia i możliwość uzyskania do czterech tysięcy złotych. Strefa food truck i wiele innych atrakcji. A wszystko po to, aby stworzyć przestrzeń do owocnych relacji biznesowych i rozszerzenia wiedzy każdego uczestnika. Aby wziąć udział w wydarzeniu, zarejestruj się przez stronę w w w kropka eltroxexpo kropka p l i zajmij swoje miejsce. Raz jeszcze serdecznie zapraszamy do udziału w wydarzeniu. Życzymy Wam inspirujących doświadczeń. Do zobaczenia.